Szczęść Boże.
Daj Boże.
Przede wszystkim gratuluję produkcji filmu. Były tam też dla mnie wątki takie prywatne, o czym za chwilę, ale pozostając w temacie Gietrzwałdu, chciałabym, nie będzie chyba lepszej okazji niż właśnie dzisiaj przy projekcji tego filmu, podziękować panu posłowi, bo nie wiedząc o tym, odmienił moje życie i mojego męża. Mój mąż to jest ten tutaj, który nagrywa. <laughs> W dwa tysiące siedemnastym roku słuchaliśmy w grudniu jakiegoś wywiadu pana posła w internecie i tam usłyszeliśmy po raz pierwszy o mszy tradycyjnej. Zaczęliśmy słuchać o niej, dowiadywać się czegokolwiek i znalazłam, że jest w Opolu taka msza i zaprosiłam w styczniu męża po raz pierwszy na tą mszę. Wyszliśmy oczarowani, zakochani, ale modliliśmy się do Pana Boga o rozeznanie, czyli to jest właściwa droga, bo wiadomo, różne środowiska różnie o tej mszy mówią. Trwało to parę miesięcy i w dwa tysiące osiemnastym roku w czerwcu pojechaliśmy właśnie pierwszy raz w życiu na Mazury, śladami życia mojej świętej pamięci mamy, która urodziła się w Biesalu. I tam w tym filmie dzisiaj miałam, łzy mi poleciały, bo był pokazany dom, w którym się moja mama urodziła.
Co pani mówi? Co pani mówi? O.
Odnalazłam tam właśnie mojej mamy dom rodzinny, kuzynka jeszcze, która żyła, która opowiedziała mi o wszystkim. Tam dzisiaj widziałam na tym filmie ten dom. I pojechaliśmy do, na Mazury. W sobotę wieczorem w hotelu się zameldowaliśmy i poprosiłam męża, aby odnalazł, o której w niedzielę są msze w Gietrzwałdzie. I mój mąż za nim mówił, zbladł. Ja mówię, co się stało? Mój mąż nie mógł wydobyć głosu. Ja mówię, co się stało? On mówi, nie uwierzysz, w poniedziałek w Gietrzwałdzie jest msza tradycyjna, celebrowana przez kardynała Belga. A on miesiąc wcześniej marzenie miał, że chciałby kiedyś uczestniczyć w takiej mszy. To pragnienie wypowiedział głośno. Naprawdę ja się popłakałam, to było, dla mnie to było niesamowite. Czułam, że to jest od mojej mamy, że ona nas tam zaprowadziła akurat, a mieliśmy być tam dwa tygodnie później. Tak się złożyło, że byliśmy w tym czasie. Byliśmy na tej mszy. Dziękowaliśmy Panu Bogu, że dla nas to jest znak, że mamy iść tą drogą. I w momencie, kiedy dziękowaliśmy, klęczeliśmy w ławce, przyszedł pan poseł. Był pusty prawie jeszcze kościół, bo byliśmy dużo wcześniej. Pan poseł, poseł usiadł obok mnie. I dla mnie to była ta kropka nad i. I tak jak pan poseł powiedział w filmie, że nie ma przypadków, tylko są znaki, zgadzamy się z tym. Bóg zapłać. Od tego czasu uczestniczymy w mszy tradycyjnej, spotykamy tam pana posła Skalika. Naprawdę odmienił pan nasze życie. Nie było chyba lepszej okazji niż dzisiaj. Dziękuję bardzo. Wraz z moim mężem.